Siema wam. E, Tutaj ja, Kamil Bilek. Mm, No. Dzisiaj zaczynam na YouTube kanał prowadzić. Witam was dwudziestego piątego pierwszego dwa tysiące szesnastego roku. E, Moje miasto to Elbląg. Co mnie zachęciło do yy, nagrywania na YouTube, to jest to, że, że wszyscy się mnie pytają, czy będę nagrywał na YouTube i nie mogłem się zdecydować do pewnego czasu. To więc dzisiaj zaczął, to więc dzisiaj już zaczynam nagrywać na YouTube. Będzie oto pierwszy, yy, no, będzie oto pierwszy yy, mój odcinek dzisiaj. Co wam powiem, to jest to, yy, od czego to się zaczęło. No, zacząłem od Instagrama pierw. Yy, spróbowałem swoich sił na yy, Instagramie pierw. No i się okazało, że te krótkie czternasto-piętnastominutowe filmiki się zaczynają ludziom tam podobać, co niektórzy, co, co niektórzy mi mówią, chociaż ja tam robię sobie z siebie świrusa, ale to nic. Zapraszam was do oglądania tam na Instagramie Kamil Bilek. Na Facebooku też możecie mnie dodawać do znajomych Kamil Bilek. Na Snapchacie jestem Bilek cztery pięć pięć jeden. No i też gdzie mnie znajdziecie, to na Asku jest, nie? Co ja wam jeszcze powiem takiego ciekawego? Pochodzę z pięknego miasta Elbląga. Mam dziewiętnaście lat, prawie dwadzieścia, chociaż się nie czuję na ten wiek. Hmm, co wam jeszcze takiego ciekawego powiem, to jest yy, to, że jestem uczniem klasy trzeciej zawodowej, czyli o profilu stolarz. Tak, meble, piękna dziedzina, piękny zawód. Zobaczymy, co dalej będzie. Hmm, jak na swój, jak na swój wiek to nie powiem, że jest źle, bo jest dobrze. Hmm, hmm, co wam jeszcze mogę powiedzieć? Co mnie nakręciło do kanału na YouTube? No, tak mnie już proszono, proszono od długiego czasu, namawiano, namawiano, mówię, a może przełamię się, a może spróbuję, a może spróbuj, a może jednak warto, a z drugiej strony nie, nie, po co, bez sensu. No ale skoro na Instagramie tak ci ludzie chcą oglądać i tyle masz tam lajków i tyle, to może i na YouTube będzie się komuś podobało te nagrywanie filmików i będzie ktoś cię chciał oglądać dalej, nie? No zobaczymy, no robię to dla siebie, bo chcę zobaczyć, czy mi wyjdzie coś w ogóle, bo kanał prowadzić to pierwszy raz będę, coś takiego jak kanał na YouTubie, to będzie dla mnie nowość.
No i co tam jeszcze mogę wam powiedzieć takiego ciekawego? Hmm. Moje ulubione sporty to siatka ręczna, nożna tak niekoniecznie, ale też lubię oglądać. No i oczywiście co? Moja ulubiona, moja ulubiona pora roku to lato. No, lubię, gdy jest ciepło, bo przynajmniej wtedy to można wyjść sobie pograć, jak się ma z kim w siatkę, w, w, czy tam w nogę. No, można w kosza pograć, o, w którego grałem bardzo chętnie, jak miałem skład. Co tam jeszcze wam powiem ciekawego? Uff, teraz zima, no to co wam mogę powiedzieć? W zimę tak nie za bardzo lubię. Jedynie co lubię, to jakieś, no, jakaś deska, jakiś snowboard, jakieś łyżwy, o, to w zimę, to w zimę lubię, owszem. Tutaj się z wami zgodzę, to owszem może być, jak dla mnie. Co tam wam jeszcze ciekawego mogę powiedzieć o sobie? Hmm. No, jak widzicie, jestem chłopakiem. Mam te dziewiętnaście, naście lat, jak to mówią. O, co tam jeszcze wam ciekawego o sobie mogę powiedzieć? Jak to, jak to w tej piosence śpiewać każdy może? Czasem lepiej, czasem gorzej. To jestem tego zdania, że nagrywać też każdy może. Czasem lepiej, czasem gorzej, nie? Jak co komu wychodzi. To nic nie szkodzi. A popróbować trzeba. Czegoś nowego. Spróbować się w różnych dziedzinach to człowiek musi. Bo jak nie popróbuje, to nie będzie wiedział, na co go stać, na co jest pewien siebie. No. A ja pewny siebie nie jestem. U mnie jest człowiek, ja nie jestem człowiekiem idealnym, bo nie, nie uważam siebie za człowieka ide-, idealnego. Wręcz przeciwnie, człowiekiem idealnym nie jestem. A jakbym był człowiekiem idealnym, to nie wiem, to bym był ojej, taki, mm, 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 do rany przyłóż. A wcale taki nie jestem idealny. Więc co wam powiem jeszcze takiego ciekawego? Zima, zima. No zima nastała, co wam mogę powiedzieć? Ten zimowy okres. Moja ulubiona muzyka, no to więc polskie przeboje, to są moje ulubione muzyki, tam czyli jakiś Perfekt, Budkę Suflera, ee, jakiś disco polo, jakiś akcent, no, jakiś Maxele, czy tam na przykład, e, ten, no, czy tam na przykład, e, przy, przez, no, przez twe oczy zielone, albo, e, no, albo Szymon Wydra, co tam jeszcze lubię? Mm, rap oczywiście elbląski swój, miastowy, raczej swój, no miastowy rap oczywiście lubię. Lubię też i inny rap. Lubię muzykę D J, bardzo lubię słuchać muzyki D J.
Szczególnie grają jacyś D J-e, którzy jeszcze nawet są znani, a nawet chcą się znać, nawet i młodzi. To chętnie posłucham, zobaczę, jak to komu wychodzi. Bo to też nie sztuką jest grać dla ludzi, a grać komuś muzyką, która się innym podoba, a innym nie. Bo każdy ma swój gatunek muzyki, to też jest różnica. No co tam lubię jeszcze takiego? Disco polo właśnie, polskie muzyki, no. Oczywiście też e, Ira, nie Ira, Dżemy, owszem, Lady Pank, o, e, co tam jeszcze mogę wam powiedzieć, co ja lubię, mm, ten, co ja lubię jeszcze, T-Love, o, mogę też słuchać T-Love, elektryczne gitary, no i oczywiście Grechuta, nie, jak, no, jak klasyk to klasyk Grechuta, Lombard przeżyj to sam, no. I co ja wam jeszcze mogę tego ciekawego powiedzieć o sobie? Zmotywowałem się, próbuję, kombinuję, może coś mi wyjdzie, dlatego nagrywam dla was dzisiaj filmik. Czy się komuś spodoba, czy nie, zachęcam do pytania, do zapytania, do zadawania pytań. Ja chętnie na jakieś pytania odpowiem. Jak będę wiedział i umiał udzielić odpowiedzi, owszem, to wam udzielę. Eee, no. No i co tam? No i zachęcam was do oglądania mnie. No, zobaczymy, czy mi coś wyjdzie w ogóle, to kręcenie tych filmików. Eee, no. Lubię, o, i jeszcze pytacie mnie, co ja lubię. Motory, co ja jeszcze miałem powiedzieć, co ja lubię. Eee, no to co, motoryzację. No i oczywiście zwierzęta, nie? Kotki, no, koty, kotki. No, wiadomo, jakie kotki to i, no, jakie kotki to i dziewczyny, nie? No, bo każda, no, bo, bo, bo każda dziew-, bo każda dziewczyna, bo każda dziewczyna jest taka, że można, że, że można, jeżeli, jeżeli chłopak jest miły, jest w stanie powiedzieć, no to może powiedzieć, że kotka. Jeśli jej się spodoba to określenie, bo jak nie, to torebką dostaniesz. Może być i tak. No co tam mam wam powiedzieć? Hmm. Co ja mam jeszcze wam tutaj powiedzieć takiego ciekawego? Mam piękne miasto, to wam powiem. Zachęcam was do oglądania mnie. No i oczywiście do sprawdzania na Facebooku, do zapraszania do znajomych, jeżeli ktoś chętny, filmikiem zachwycony będzie. Chociaż nie wiem, bo to same gadanie, to ktoś sobie pomyśli, a pieprzysz, pieprzysz, pieprzysz tylko. Nic tam ciekawego nie wywodzi z tego, jedno przez drugie. No dobra, są ludzie i tacy, i tacy, no. Jedni, jedni lubią na przykład śpiewać, a ja lubię na przykład gadać, nie? I to jest moją mer-, remoną, renomą, jak to mówią. Jeden lubi śpiewać, drugi lubi sobie gadać. Ja lubię na przykład sobie gadać. Ja jestem osobą na przykład, która lubi pogadać jeszcze jak ma z kim na jakieś tematy, to owszem. To może gadać, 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 nie? No i co tam wam jeszcze chciałem powiedzieć? No i zachęcam. Zachęcam was do mojego oglądania mnie.
Bo zaczynam dzisiaj nagrywać film, nagrywać filmik. To będzie pierwszy, jeżeli wam się spodoba, będą dalsze. No to więc ode mnie tyle i bajo. I miłego dnia życzę, życzę. I do zobaczenia na kanale na YouTubie. Bajo.